O Boże! Tak lebie, bierze przykład z Diego. Podobno hiszpanki są ogniste. Pewnie zabrały cały temperament temu chłopcu. O czym pan mówi? No cóż, wytłumaczę ci. Chyba się zasiedziałem. Dziękuję, Mario. Już powinienem być w koszarach. Wczoraj wysłano do miasta sporo pieniędzy. Musimy zorganizować ochronę. Sporo pieniędzy? No tak. O! Jakie ładne dziewczyny. Sorr. Mario, dlaczego to zrobiłaś? Obiecałeś dziewczynie w Hiszpanii, że się z nią ożenisz, bez pozwolenia. Gdyby wiedziała o tym twoja zmarła matka. Ja? Mam być zaręczony? One są... Elena? To moja przyjaciółka Anabela. Poprosiłam, żeby mi towarzyszyła. Witam Cię, Diego. I Pana. Dzień dobry. Co możemy zrobić dla Was, młode damy? Elena i jej rodzice byli zaskoczeni, gdy wyjechałeś z Hiszpanii bez uprzedzenia. Chwileczkę, nic nie rozumiem, Eleno. Nie pamiętasz Diego? Nie smuć się, Eleno. Tłumaczyłam ci. Diego miał wtedy wysoką gorączkę, był nieprzytomny. Nie możesz go winić za to, że nie pamięta. To niemożliwe. Diego... Poważna sprawa Jeżeli Diego obiecał ci małżeństwo, musi słowa dotrzymać Opowiedz mi tę historię, Diego Pamiętasz, że miałeś bardzo wysoką gorączkę? To było tuż przed moim wyjazdem Tak, Elena cię pielęgnowała jej rodzice myśleli, że kwitnie między wami uczucie. Diego i Elena powoli zbliżali się do siebie. Czy pojedziesz ze mną do Ameryki, gdy wyzdrowieje? Poślubisz mnie, to kłamstwo. Kłamstwo! Mario. A, jesteś. Goście. Przyniosłam ciasto. Według przepisu Marii. Poczęstujecie się. Kto to jest? To panna Lolita. Znają się z Diegiem od dzieciństwa. Mają się pobrać. Okropne. wstrętne. Diego, masz dwie narzeczone. Zaczekaj! Co się tu dzieje? Ten nieznośny chłopak ma narzeczoną? Właśnie. Powinniśmy szykować prezent ślubny. Co za szczęśliwe wydarzenie. Nie bądź głupia. To ty i Diego mieliście się pobrać. Nie zniosę tego dłużej. Diego był taki zmieszany. Nie mogę sprawiać mu kłopotu. Nie przejmuj się. Swoje zrobiłaś. Może ja coś załatwię. On ma tu narzeczoną. Jak mówiłaś, jego ojciec jest bogaty. Dadzą nam tyle pieniędzy, ile zażądam. Tak mi przykro. Elena, to list od Jose'go. Czekałaś na to. Droga Elena, życie bez ciebie to jak życie bez wody. Przestań. Cierpię tak jak Jose. Jest bardzo wrażliwy. To takie trudne dla niego wyłudzić od kogoś pieniądze. Gdyby nasz ojciec nie zadłużył się tak bardzo, ty i Jose bylibyście. Potrzebujemy mnóstwa pieniędzy. Żeby być <śmiennie> razem. Napijmy się herbaty. Kilku twoich klientów przyjedzie jutro wieczornym dyliżansem. Nadejdzie nim także bardzo cenny ładunek. To chyba niebezpieczne wieść pieniądze armii diligence. Eskorta zwróciłaby uwagę bandytów. Co się stało? Zostawiłam coś w pokoju, dogonię cię, jasne. Ale zmieniliśmy trasę. Wkrótce będziemy na miejscu. Sierżancie, obudź się. Czy zaatakowali nas bandyci? Piękny wisiorek. Bardzo kosztowne cacko. Maria mi nie wierzy. Z nikim się nie zaręczyłem. Jak wybrnąć z tej niezręcznej sytuacji? Skąd znaliście trasy dyliżansu? To bez znaczenia. Pieniądze. Nie stawiajcie oporu. Ten facet do licha, Jose. Nie, się. Za późno. Już jest. Zmienić trasę dyliżansu, żeby przewieźć pieniądze? Niezły pomysł, jak na Gonzalesa. Ale bandyci byli sprytniejsi. Wiedzą więc, co się dzieje w wojsku. Nie ma co się zastanawiać. Powinieneś iść, zanim Maria cię znajdzie. Nie martw się. Leży w łóżku. Bardzo źle się czuje, bo pewien chłopak coś nieopatrznie obiecał pewnej dziewczynie. Znowu. Mówiłem ci, jestem niewinny. Powiedz prawdę. Jestem dyskretny. Zamknij się. Zamknij się. Jutro znowu porozmawiam z Eleną. Dzień dobry. Gdzie byłeś wczoraj? W mieście aż kuczy. Bandyci zaatakowali diligence. Podobno jeden z nich miał ptaka w klatce. Ptaszek wołał. Poze! Sugerujesz, że jestem bandytą? Nie! Ale. Istotnie, próbuję za wszelką cenę zdobyć pieniądze, ale nie kradnę. Przepraszam. Jestem niemądra. Jak mogłam tak myśleć? Jose, nie mogę bez ciebie żyć. Mój tata dał go mamie, zanim się zadłużył. Nawet moja siostra o tym nie wie. Nawet ona jest twój, Eleno. Cię masz. Cieszę się, że przyszedłeś. Właśnie miałam cię odwiedzić. Czy jest Elena? Zamierza wrócić do Hiszpanii. Przecież nie chcesz się z nią ożenić. Była zdruzgotana. A najgorsze. Jej rodzice rozchorowali się, gdy oznajmiła im, że jedzie do ciebie. Wiemy, że nie chcesz się z nią ożenić Zamierza wrócić do domu, nie mówiąc ci o tym Ale ja chcę porozmawiać z twoim ojcem Nie pozwolę skrzywdzić Elenę Zrekompensuj jej straty Nie wyglądasz na szczęśliwego. Lolito, musimy porozmawiać. Chcesz, abym ci poradziła, jakie meble masz kupić? Poproś kogoś innego. Oh. Elena! Chciałbym o coś zapytać. Przykro mi, Diego. Wiedział, że podejrzewa, iż Elena miała coś wspólnego z wczorajszym napadem. Musi mieć podstawy. Się okropnie. Kto to? Po co przyszedłeś? Czy mogę prosić cię o pomoc? Droga, Anabel, wydobądź szybko pieniądze od ojca Diego. Coraz trudniej uszukiwać Elenę. Pozbądźmy się jej, gdy osiągniemy cel. Masz podobny charakter pisma. Czy napiszesz to, co ci podyktuje, naśladując to pismo? Łatwa robota. nie martw się, dniem. To on zaproponował rekompensatę pieniężną. W nocy wszystko się zakończy. Nie chciałbym Cię bardziej smucić. O co chodzi? Tylko dwóch eskortujących pieniądze? Podobno Donwega jest skąpy. Rzadko prosi armię o ochronę. Urała! Coś nie tak? Zabiłeś strach na wróble. Do licha, uważaj na listy od kobiet. Musisz zapłacić za swe postępowanie wobec tej dziewczyny. Trzymaj się Elena, Elena. Eleno. Powiedz mu! Mieliśmy kłopoty. To był jedyny sposób zdobycia pieniędzy. Chcę zobaczyć ich dwoje w więzieniu. Ano na to nie niryta. Sierżant, łapmy go! Nie wiem, jak cię przepraszać. Nie martw się. To prawda. Jesteś młoda i wolno ci kochać, zapominając o całym świecie. Byłam głupia. Pozwoliłam kierować sobą oszustom. Pośpiesz się, statek zaraz odpływa. To twoja wina. Nie powinnaś w ostatniej chwili piec ciasta. Zwłaszcza dla niej. W podróży może zgłodnieć. Dziwne. Żal mi, Eleni. Rozumiem ją, bo jestem kobietą. Wyjeżdżam, Diego. Może kiedyś się zobaczymy? Są tutaj. Postaram się znaleźć chłopca równie miłego jak ty. Awantura gotowa.